Hej dziewczyny.
Dzień dobry, trenerze Sławku. Jak się trener czuje?
Jak się nazywa? Ja się czuję dobrze. No też możecie mi zadawać pytania, nie obrażam się. Jak macie na imię?
Marysia.
Zosia.
Magda. Lena. Zosia.
Co tam u was słychać?
Dobrze.
Dobrze.
Co robicie teraz?
Siedzimy na ławce i czekamy na regaty.
Siedzimy i czekamy na regaty.
Czekamy na regaty.
No tak, ale siestę macie. Czemu tu siedzicie, a nie w łóżkach?
No bo czekamy na trenerki.
No bo musimy już niedługo wychodzić.
No tak.
No właśnie.
Aha, jesteście takie punktualne niby wszędzie.
Tak. Nie.
Tak, nie, nie, nie.
Tylko przy kamerze udajecie.
Tak.
Tak.
Okej, a powiedzcie mi, co wam się podoba najbardziej na obozie?
Windsurfing i surfing, sapy.
Sapy. Sapy.
Wszystko na wodzie, wszystko na wodzie.
Sapy, sapy, sapy. Wszystko na wodzie.
Wszystko na wodzie.
Okej, a chłopaki?
Nie.
Nie.
Nie. Nie.
Dlaczego?
Wszyscy brzydcy i
Brzydcy.
A to wy na wygląd patrzycie tylko u facetów?
No nie, ich mózgi też są niedęte.
Nie. Nie. No właśnie.
Lala mózgi. W ogóle są takie O, są.
Brzydcy i głupi. O! Maja idzie.
I są niemili.
A starsze chłopaki?
Maja idzie.
Nie, nie.
Nie? Starsze nie? O, patrzcie, kto idzie.
Lubimy.
Co to idzie?
Dużo osób lubimy.
Przedstawcie się szybko.
Cześć, jestem Natalka. Tutaj też lokatorka.
Dzień dobry.
A wy gdzie byłyście?
Dostałyście takie pyszne rzeczy.
Dobra.
Pokażcie do kamery, co tutaj, co to za przemyt.
Ale żaden przemyt.
Przemyt. Byliśmy w sklepie na przemycie.
Pokażcie, co to za przemyt.
No dziadek był.
Proszę, niech trener sobie zobaczy, co
Change.
Ej, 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 nie, nie wolno.
jakieś ciasteczka dostała.
No ciacha
Ciasteczka i...
Uuu, dla trenerów?
dostaliśmy.
Nie.
Nie, to są sławne ciasteczka naszej babci.
To dla Sławny, to dla Sławka.
Nie, sławne.
I dla trenery Sławki.
Nie. Nie wolno.
Nie, nie, nie. To jest bardzo...
Już prędzej dla trenerki Sławki.
A powiedzcie mi, jaki jest wasz ulubiony układ w tym roku?
Ten z tym ten.
A jaki? Limbo. A nie, to...
A zatańczymy go teraz?
Tak!
Tak! Ja idę to odnieść.
To idźcie od...
5, 4, 1 i kciuki w górę!